Cześć, witajcie, tutaj stary gracz World of Warships, Tier szósty i krążownik Cleveland. Krążownik Cleveland należy do niezwykle popularnych obecnie mm, okrętów, nie tylko krążowników, ale okrętów w ogóle. Wielu graczy go poleca, wielu graczy go sobie chwali i wielu graczy próbuje go zdobyć. Jest to okręt wyposażony w cztery baterie po trzy sto pięćdziesiąt dwa, czyli może niezbyt silne działa, natomiast strzelające niezwykle dużą ilością pocisków i niezwykle często, bo co siedem i dziewięć dziesiątych sekundy. To pozwala nam naprawdę zasypać przeciwnika gradem pocisków, sprawić, żeby się czuł bardzo, bardzo niekomfortowo. Sprawdza się to zarówno przeciwko innym krążownikom, jak i przeciwko pancernikom. Może nie wszystkim, ponieważ Fuso radzi sobie z tym całkiem, całkiem dobrze. Gorzej radzą sobie inne pancerniki, wliczając w to takie pancerniki jak na przykład Nagato czy Kongo. Te, które nam się wciąż jeszcze tutaj mogą przytrafić. Tutaj strzał taki trochę w ciemno na szybko, ale zaraz zobaczycie, jak wspaniale gra się tym okrętem, jak dobre wyniki się uzyskuje. sześć minut na odnowienie tego tutaj samolotu zwiadowczego, ale ja już z niego skorzystam, bo nie wiem, co tutaj się będzie kotłowało, co tu się będzie działo. Być może ten samolocik mi tutaj troszeczkę pomoże. Jeśli mi nie pomoże, to na pewno mi nie zaszkodzi. Nie będę się tam za bardzo starał strącić tego tutaj niszczyciela. Zobaczymy, może coś tam w niego wejdzie. No i weszło. Udało mi się już, grając Clevelandem, nabić dwieście trafień podczas jednej gry. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i ponad sto tysięcy damage'u łącznego, czyli tak jak to się trafiało mi do tej pory wyłącznie, wyłącznie grając Fuso, czyli pancernikiem. Potężny, wspaniały okręt, który świetnie się prezentuje, świetnie się tutaj prowadzi i daje świetne, wspaniałe rezultaty. Zachęcam, jeśli będziecie mieli dostęp do gry, aby koniecznie wypróbować właśnie ten okręt. Może niekoniecznie trzeba iść potem dalej drzewkiem, znaczy linią, linią pancer-, krążowników. Może niekoniecznie też będziecie się świetnie bawić, gdy będziecie grali krążownikami z tiru czwartego czy, czy piątego. Natomiast ten jest naprawdę wart spróbowania. Udało mi się okrążyć, a tam weźmiemy się za O B.
Przez chwilę myślałem, że ich tutaj wezmę z tej strony, ale nie, weźmy się za Aobę. A oba japoński krążownik tiru szóstego niestety nie jest w stanie nadrobić wystarczająco swoimi torpedami, by móc stanowić jakąkolwiek konkurencję dla Cleveland. Głównie problemem oczywiście będzie ilość pocisków wystrzeliwana z tego okrętu w stosunku do ilości pocisków wystrzeliwanych z okrętu japońskiego. Jeszcze nie odwróciłem działu, więc Aoba jeszcze nie zobaczył pełnej mojej serwi, natomiast już zaczął uciekać. Wystrzelił do mnie cztery torpedy, ale nic to dla mnie nie znaczy, wystrzelił je zbyt wcześnie i wszystkie uda mi się ominąć, także się tym w ogóle, w ogóle nie przejmuję. Następne torpedy będzie mógł wystrzelić dopiero za ponad minutę, więc problem praktycznie dla mnie nie istnieje. Tutaj Kongo, z którym też sobie mogę bez najmniejszych problemów poradzić. Tymczasem zajmę się Aobą, która będzie strzelała znacznie szybciej niż Kongo, znacznie częściej i będzie mnie drażniła tutaj z tej strony. Troszeczkę oberwałem, ale nie przejmuję się tym. Też nie powinniście, film się jeszcze nie kończy. Nie martwcie się. No to już. Zatapiamy ten krążownik, tak jak przewidziałem, tak też się stało. Teraz zajmiemy się okrętami po tej stronie, zamiast tamtym brzydkim pancernikiem. Pierwszy tutaj na nasz cel pójdzie słabszy, a teraz Aoba, która nie ma najmniejszych szans, żeby sobie z nami poradzić. Gwarantuję to wam. Mamy trafienie w cytadelę. Kolejne. Szykuje się zatopienie. Proszę bardzo. Co prawda trzymam się już ledwo na siłach. Akcja była taka mocno na hura. Ale zatopimy jeszcze tego tutaj uciekającego Kongo.
Tak właśnie wygląda gra. No, nie powinna wyglądać tak, to troszeczkę było <laughs> nagrane na szybko i troszeczkę na... No może troszeczkę przesadziłem z tym, jak powinno się szarżować tym krążownikiem, bo nie powinno się tego robić w ten sposób. Ale jak widzicie, rezultaty jak najbardziej udane. Wiele trafień do celu, celność absolutnie fenomenalna, plus dodatkowo jeszcze szybkostrzelność. Czego chcieć więcej od krążownika. Pomęczymy teraz uciekającego Fuso. Może uda się dobić Phoenixa. Jak widzicie, możemy wystrzelić salwę. Teraz to akurat, nie, tego tu nie widać, bo to są akurat rozdzielone, te salwy nie idą równo. Ale nawet jeśli wystrzelimy ze wszystkich dział jednocześnie wszystkie salwy, to jeśli strzelamy na piętnaście czternaście kilometrów, to gwarantuję Wam, że drugą wystrzelimy, zanim pierwsza spadnie. Co naprawdę, naprawdę działa dość deprymująco na przeciwników, którzy są naszym celem. I proszę bardzo, mamy trzecie zatopienie. Tym razem był to mniejszy krążownik, a tutaj jeszcze Fuso, któremu też hukniemy. I zaraz go jeszcze troszeczkę podpalimy, podenerwujemy tym naszym podtapianiem. Celujemy troszeczkę wyżej, żeby strzelić w górny pokład, żeby spowodować tam jakieś zniszczenia na pokładzie. No, niech się coś psuje, niech się coś pali, niech on od góry płonie, od dołu tonie. Będzie dla nas idealna sytuacja. Jak widzicie, to naprawdę denerwuje. To naprawdę denerwuje, bo ciągle nam wyskakuje, że coś jest zepsute. Ciągle byśmy chcieli wciskać R tam na prawe, a tam już nie ma tego, już zużyliśmy, a tu znowu coś zepsute i znowu coś się pali, i znowu coś zepsute. Ojejku, ależ tutaj się popisałem. No dobra. Tak, już końcówka. Wybaczcie, że, że nie patrzyłem już gdzie płynę i zrobiłem taką głupotę, za którą teraz muszę zapłacić.
Ale jak widzieliście, gra tym wspaniałym krążownikiem bardzo, bardzo przyjemna, taka przaśna, troszeczkę na hura, ale nie trzeba na hura, można nim zostać na drugiej linii, można nim pływać wokół przy pancerniku, można nim trzymać takie statko z innymi krążownikami i naprawdę skutecznie, skutecznie sobie radzić. Tutaj była takie moje, chciałem pokazać, jak ten okręt jest mocny, więc popłynąłem troszeczkę do przodu, może za bardzo, ale musicie mi to wybaczyć. Nie, nie zachęcam do takiego sposobu na grę, natomiast zachęcam zdecydowanie do wypróbowania właśnie Cleveland, jeśli tylko będziecie mieli ku temu sposobność i okazję. Meczyk raczej wygrany, tutaj nie spodziewam się, aby ten tutaj Fuso i kolejny Fuso były w stanie przetrwać spotkanie z resztą okrętów z mojej drużyny. I to by było właściwie na tyle. Nie wiem, czy jeszcze się uda zobaczyć wyniki. Chciałbym wam pokazać wyniki. Mam nadzieję, że ten Minekaze ma jeszcze ze trzy torpedy. O, tam coś puścił. Gdyby trafił, to byśmy jeszcze zdążyli zobaczyć wynik. Sam jestem chętny do zobaczenia, jak to tam wyszło. sto sześć trafień, dwanaście w cytadele, cztery zatopienia, więc całkiem, całkiem przyjemnie. Mam nadzieję, że będzie to wynik taki dość już konkretny. Co prawda nie sądzę, żeby to było aż tak dobre jak wtedy, gdy udało mi się trafić przeciwników dwieście razy. No i cóż, tam Fuso sobie tutaj radzi aż za dobrze. To chyba zakończymy, albo poczekamy. Jak ktoś chce, to niech sobie przewinie do końca filmu, bo tutaj już będzie tylko oglądanie przejmowania strefy. Ja już w tym nie uczestniczę. Czekam tylko na wyniki. Kto jest chętny zobaczyć wynik, niech sobie przewinie do końca. Kto jest niechętny, to niech sobie nie przewija. Kto już nie chce oglądać, niech wyłączy. Kto się nudzi, niech da lajka. Kto nie chce dać lajka, niech subskrybuje kanał. Kto nie chce subskrybować kanału, niech napisze komentarz. Kto nie chce nic pisać, a niech nic nie robi. No i już powinniśmy zobaczyć wyniki. Tarararara. tysiąc siedemset trzydzieści trzy, no nie najgorzej, no mogło być lepiej. Spodziewałem się, że będzie lepiej, ale... A i tak jestem pierwszy. Cleveland, bardzo, bardzo dobry. Zobaczcie, gdzie Fuso, gdzie, gdzie oba, gdzie, gdzie inne okręty. A tutaj sobie taki zwyczajny, zwyczajny Cleveland, zwyczajny krążownik, tak tłucze niesamowicie. Pozdrawiam i pamiętajcie, żeby subskrybować kanał.